Ach, bez kotani ani rusz. Ach, bez kotani ani rusz.
Posmakuj radości życia. Odkryj tajemnicę ciepła zawartego w Mon Chéri. Ciepła dojrzałej w słońcu czereśni zanurzonej w likierze i zamkniętej w muszli z najdoskonalszej czekolady. Mon Chéri. Tak wiele przyjemności w jednym.
Wejdź, to biuro mojego ojca.
Hej, włączony, ponawigujemy trochę.
Coś ty, tata nas zabije.
Fiat Bravo, nowe auto kompaktowe. Fiat Brava, limuzyna fastback.
Zróbmy powiększenie. Teraz drugi.
Ach, już sobie wyobrażam, jak tym jeszcze.
Może najpierw zrób prawo jazdy. Hej, on ma sprzęt stereo.
A jak nowe silniki? Wielozaworowe.
Pokaż kolory.
Fiat Bravo, Fiat Brava, wybór. Dobrze, zobaczmy kolory. Fiat, kontyngent 96.
Arto. Włoski styl na dziś.
Nowa sześciotomowa Encyklopedia Powszechna PWN. Aktualna i nowoczesna. Warto wiedzieć więcej. Talony do nabycia w księgarniach.
Nie musisz odkładać latami, by jeździć nowym Polonezem, bo jest już Popo, popularna pożyczka na Poloneza.
Nowy Polonez z dnia na dzień.
Popo to najniższe oprocentowanie, spłata do 5 lat. Szczegóły w poniedziałki i czwartki w Gazecie Wyborczej.
Kupując lodówkę Polar oszczędzasz 1/3 energii.
No, nareszcie niższy rachunek.
Oszczędzasz sobie kłopotów.
My do lodówki.
Przecież działa.
No tak, bo pani ma Polar.
I oszczędzasz środowisko. Polar, ten chłód się opłaca.
Nowy Peugeot 406. Wyjątkowy system zabezpieczeń przed zgnieceniem bocznym. ABS, poduszka powietrzna i bezpieczne fotele.
Gotowe.
My w Peugeot zadbaliśmy o wszystko. Dlatego nasza 406 zapewni Ci nie tylko bezpieczeństwo, ale i komfort.
To jest
Nowy Peugeot 406. Sama przyjemność.
Fokus. Nowy miesięcznik dla ciekawych świata. Z nami więcej poznasz, więcej zrozumiesz, więcej zobaczysz. Jakim językiem mówią zwierzęta? Taniec zwierciadłem duszy człowieka. Fokus już w kioskach. Uwaga, cena promocyjna, tylko złoty 50.
Ciągle harujesz, a właściwie niczego nie mamy.
To nie jest tak prosto, Jędrek, jak ci się wydaje.
To wyprostuj.
F12, trzyosiowy. Za drugim kołem jest specjalna półka. Jędrek, to jest wspaniale!
Rok 1985. Bracia Zielińscy, chłopcy w wieku 12 i 15 lat, ukryci pod podwoziem tira, uciekają do Szwecji. Film Macieja Dejczera 300 mil do nieba w sobotę o 20:10. Obłąkany snajper, ukryty pod pseudonimem Skorpion, terroryzuje San Francisco. Zabija przypadkowe ofiary. Policja jest bezradna. Inspektor Callahan ma dostarczyć olbrzymi okup. Przy okazji postanawia sam wymierzyć sprawiedliwość. W roli głównej Clint Eastwood. Brudny Harry w sobotę o 23:50. Julia, wzięta dziennikarka telewizyjna, osiągnęła w życiu sukces. Ma ciekawą pracę, kochającego męża i kilkuletniego syna. Nagle okazuje się, że wszystko może stracić. Jest nosicielem wirusa HIV. Wystarczyła jedna nieostrożna noc. Tragiczna pomyłka. Pierwsza z dwóch części włoskiego filmu Filippa De Luigi w sobotę o 1:55.
Ubezpieczenie dla pani. Dziękuję.
Mam nowy samochód i ubezpieczenie OC w PZU.
<coughs> Nowy czy stary samochód trzeba mieć OC. Najlepiej w PZU. Duże zniżki, za darmo zielona karta i asystans za granicą.
PZU SA. Mocna oferta.
Czas na Termopak. Zapakujesz wszystko w folię. Szybko, tanio, estetycznie. Producent nowej generacji maszyn pakujących w folię. Termopak Praszka. Termopak to się opłaca.
Dobry wieczór Państwu, Dorota Warakomska, Wiadomości wieczorne. Przywódcy Unii Europejskiej postanowili, że od 1 stycznia 1999 roku wejdzie do obiegu nowy wspólny pieniądz – euro. Mimo że w Czeczenii zginęło w ciągu 2 dni 22 rosyjskich żołnierzy, władze utrzymują, że wybory do Dumy przebiegają normalnie. Obradujący w Madrycie przywódcy Unii Europejskiej postanowili, że nowy wspólny pieniądz, który ma wejść do obiegu 1 stycznia 1999 roku, będzie się nazywał euro. Przyjęcie nowej waluty obwarowane jest wieloma warunkami. Nie wszystkie kraje piętnastki je spełniają.